My jesteśmy z Jarocina, jesteśmy Jarocińska T V. Możecie nas znaleźć na stronie jarocinska t v kropka p l. Tam będziecie w filmiku. Skąd przyjechałyście?
My jesteśmy z Witkowa, to jest takie miasto koło Gniezna.
Który raz na festiwalu?
Ja drugi. Ja jestem po raz pierwszy.
Jak dotąd wrażenia? Jak było w pociągu? Jak tutaj z przyjmowaniem biletów? Czy coś byście poprawiły? Jak na razie, co, co na razie czujecie?
No my w ogóle przyjechałyśmy samochodem, więc <laughs> no, z pociągu nie mamy żadnych wrażeń. No jak do tej pory, no to w sumie zdążyłyśmy tylko zamienić bilety na opaski i nic więcej.
Dzień dobry. Macie wszyscy koszulki? Ej, chodźcie tutaj, będzie was więcej. Ale też harcerze, jacyś tacy niepoważni, ja nie wiem, o co tu chodzi. Cieszę się bardzo, że jesteście wolontariusze, fajnie, że rośniecie w siłę, muszę taką sobie, wiecie, pogadać sobie, bo to jesteście na początku i ogólnie jest mi trudno. Nie mogę was pytać, na jakie zespoły przyjechaliście, bo nie przyjechaliście, jesteście stąd, tak?
Tak.
Wszyscy z Jarocina?
Mieszków.
Ale jakie, jakie zespoły was najbardziej interesują?
A C Drinkers. Tak samo.
A C G. Ramjaxi.
A co was skłoniło do tego, żeby pracować tutaj na festiwalu?
No właśnie.
<laughs> Okay.
Nic dodać, nic ująć.
Będziecie tutaj przez trzy dni?
Tak. Tak, no.
A na czym polega praca wolontariusza Jarocin Festiwalu?
Roznoszenie ulotek, informowanie ludzi, gdzie co jest i tak naprawdę odsyłanie, jeżeli ktoś nie wie, gdzie ma mm, na przykład znaleźć dużą scenę czy coś takiego. Rozdawaliśmy ulotki, gazety i jeszcze jedne gazety. Tego było.
Do nas przyjechaliście, macie takie, mm, widzę, fa- fantastyczne koszulki. O co chodzi?
Jesteśmy z Częstochowy. Yy, Częstochowa się kojarzy z pielgrzymkami. A tą nazwę wymyślił w sumie Grabarz na swoim koncercie w, z Breżniewie z Łodzi. W Łodzi. Wymyślał nową nazwę pidżamy, strzelił pojęk pielgrzyma. No i kolega tutaj zrobił koszuleczki z tym napisem, nasze ekipowe. Już drugi raz jesteśmy w tych koszulkach.
A który raz na festiwalu?
Ja drugi.
Szósty.
Czwarty. Drugi.
Jeszcze raz. Jesteście z Jarocina. Jak podoba wam się nowa formuła festiwalu?
Nie podoba nam się.
Co wam się nie podoba?
Scena jest odwrócona do nas tyłem i w ogóle jest mało wiary i jest ciulowy skład, że tak powiem.
A na jaki zespół przyszliście na Rów?
Na ka- Na żaden, nie dla każdy, dla znajomych.
Na, żaden, właściwie przyszliśmy dla znajomych.
A ja lubię te zespoły jarocińskie, fajne są.
Który zespół lubisz najbardziej?
Fajnie The Kooks jest, fajnie grają indie rock, bardzo fajnie.
A ty też jesteś z Jarocina?
Nie, ja jestem z Gniezna.
Ach tak, a który... Skąd?
Gniezna.
Z Gniezna, dobra. A który raz na festiwalu?
Drugi.
Podoba ci się nowa formuła?
Powiem ci tak, jest inaczej, jest inaczej, ale nie, y, nieźle. Jest, jest dobrze, ale... Znaczy polskie zespoły mają coś w sobie, ale tutaj kurczę nawet nie jest źle, nie? Jest, nie znałem tych zespołów na początku, połowy nawet, ale jak przesłuchałem, to większość nawet ogarnia, nie? Fajnie, fajnie grają niektóre zespoły.
Festiwal w tym roku może być trochę gorszy niż w poprzednim roku, no bo jednak to miejsce zostało zmienione. Yy, aczkolwiek, no mimo wszystko zabawa, wydaje mi się, że zabawa może być udana.
Y, Co mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, jak co roku ekipa się nie zmieniła, jest nadal bardzo świetna. Yy, No i trzeba dotrwać te trzy dni.
Przyszedł kolejny, super. E, ty, wy też jesteście w ogóle ekipą z Jarocina. Czy chcecie może z Jarocina kogoś pozdrowić?
E,
Mamę! Cześć mama!
Pozdrawiam Julkę, która jest za mną i macha, że mam ją pozdrowić.
A wy chcecie kogoś pozdrowić? Halo, halo.
Pozdrawiam mamę.
Ale też jesteście z Jarocina? Jak podoba wam się nowa koncepcja festiwalu?
Słabo.
Tak niezbyt.
Dla kogo przyjechaliście na festiwal? Jaki zespół jest dla was najfajniejszy? Może cały festiwal? Co o tym sądzicie?
Ja ogólnie przyjechałem się bawić, a zespoły to dalszy plan.
Tak samo. Ja przyjechałem na Jarocin, a co będzie, to będzie.
Który raz jesteście w Jarocinie?
Ja pierwszy.
Trzeci.
A i na Big Cyc, jeżeli chodzi o zespoły.
Nie, no dla klimatu, nie? Bo taki festiwal fantastyczny.
O, kolega przyjechał tu też.
Tak, tutaj przyjechałem.
Y, Przyjechałeś.
Tak.
Czym przyjechałeś?
Przyjechałem tutaj pociągiem osobowym.
Y, jakiej klasy?
Podstawowej.
Podstawowej, drugiej.
Tak.
Osobowym y, siedziałeś pewnie na torbie, bo nie było miejsc.
Nie, nie, było bardzo dużo miejsca, siedziałem na siedzeniu.
I jak się z tym czułeś, siedząc na siedzeniu?
Super, bo bardzo lubię podróżować pociągiem.
Y, było... I, i jak, ale jak ci się jechało? Jak wygoda jazdy?
A co wy jesteście, P K P jakieś cholera?
Y, Ja,
No, Intercity chyba jest.
Aha.
Jak, właśnie, właśnie, bo to o festiwalu mowa. Y, Jak na festiwalu?
Siemanko! Zajebiście!
Dobra, nie wtrącaj się.
No, poczekaj, kolega mówi.
Okej.
A też możesz powiedzieć.
A co mogę powiedzieć?
Pozdrowić rodzinę.
E, pozdrawiam e, mamę, babcię i...
To się, wy, to się wytnie.
Nie, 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 nie.
Babcię też?
Jasne, mam babcię, którą e, ciężko choruje, ale daje radę.
A. Ale daje radę.
Ej, no.